Kupiłem nową maszynkę i zastanawiam się, czy był to dobry wybór. Kiedy umarła moja Gamma Boosted, zacząłem szukać alternatywy dla tej maszynki. Chciałem spróbować czegoś nowego, innego, ale też mniej awaryjnego od Gammy Boosted. W swoim zestawie zawsze mam dwie maszynki. Jedną z trochę łagodniejszym ostrzem i miękką charakterystyką i dla mnie jest to JRL Onyx oraz drugą z ostrzem bardziej agresywnym i ostrym. I tę rolę grał w moim zestawieniu już nie działający Boosted. Zadałem Wam kiedyś pytanie na stories, co mogłoby zastąpić Waszym zdaniem Gammę Boosted i padło bardzo wiele fajnych i ciekawych propozycji. Stylecraft Instinct, Gamma Shorty i kilka propozycji od VGR-a czy W-Marka. Ja natomiast do sprzętu podchodzę bardzo konserwatywnie. Nie lubię nowości i nie lubię zmieniać. Lubię, kiedy dokładnie wiem, jak mój sprzęt działa. Gorzej, kiedy przestaje działać i wtedy trzeba wybrać coś nowego. W tej sytuacji zdecydowałem się kupić świeższą wersję mojej poprzedniej maszynki, czyli Gammę Boosted Up. Czy po czasie, jak jej starszy brat będzie pracować jak traktor, czy włącznik będzie się zacinać? Nie wiem. Zobaczymy. Póki co po pierwszym miesiącu jestem zadowolony. Czuję, jakbym miał ten sam sprzęt, tylko nieco odświeżony i troszeczkę lżejszy. Dajcie znać w komentarzach, jakie macie doświadczenia z tym sprzętem i czy został wyleczony z problemów starszego brata.